Wyraźne czytanie zapewnia nasz sponsor. Firma KODANO Optyk, właściciel polskiej sieci salonów optycznych i sklepu internetowego Kodano.pl. Nie tak dawno temu poruszałem na łamach kanału temat dość bulwersujący, dotyczący kontrowersyjnych zmian wprowadzanych w klasyce literatury, zmian, które mają uczynić książki bardziej poprawnymi politycznie, bardziej lepiej dopasowanymi do obecnych czasów i obecnych standardów. Głośno cały czas jest o tym w sieci, cały czas trwają burze, ludzie się bulwersują. Jedni są za tymi zmianami, drudzy wręcz przeciwnie, choć zdaje się, że głośniej słychać jednak przeciwników tego typu rozwiązań. Ja jestem zdecydowanym przeciwnikiem tego typu rozwiązań i pokrótce reasumując film, który już nagrałem, zdecydowanie nie jestem za tym, żeby wprowadzać jakiekolwiek zmiany do tekstów już opublikowanych, żeby ingerować w nie w jakikolwiek sposób. Niemniej problem będzie narastał, problem będzie się cały czas rozwijał i coraz więcej książek, zwłaszcza klasyki, będzie się pojawiało właśnie w spaczonych nowych wersjach, które mają przede wszystkim być skierowane do współczesnego odbiorcy, nie dbając w zupełności o to, co autor czy autorka rzeczywiście napisali, czy co rzeczywiście mieli na myśli. I tak dziś przedstawię Wam dwie szkoły z jednej strony wprowadzania różnego typu zmian, czy też alarmowania o tego typu treściach, jak i zastanowię się nad dużo poważniejszym problemem, bo możemy nagrać i 100 filmów, w których będę Wam przedstawiał zmiany wprowadzone do tekstów, będę pokazywał modyfikacje, które w jakiś sposób jednak niweczą ogólny zamysł twórcy oryginału. Natomiast wydaje mi się, że nie ma to większego sensu, bo dziś ważniejsze pytanie, które musimy sobie zadać, to pytanie dotyczące tego, gdzie mamy się zwrócić, jeżeli chcemy przeczytać daną klasykę czy daną książkę w oryginalnym jej brzmieniu. Czy jesteśmy bezpieczni na polskim rynku w tym momencie i decydując się na zakup tego czy innego wydania klasyki, możemy mieć pewność, że czytamy książkę pełnowartościową, zgodną z oryginałem, a nie w taki czy inny sposób jednak spaczoną poprzez zmiany wynikające z mody aktualnego czasu. Ale zacznę od tego właśnie, dwie książki i dwa zupełnie inne tryby, dwa zupełnie inne podejścia do informowania o tym, że są one niepoprawne politycznie. I na przykład mamy książkę, która budzi olbrzymie kontrowersje, film na jej podstawie już zniknął z ofert streamingu i wielu, wielu odbiorców zdecydowało się na zakupy płyty na DVD od Amazona, byleby tylko ten film móc obejrzeć, bo nic tak nie napędza sprzedaży, jak oczywiście kontrowersje. Czy zgadliście do tej pory, o jakim dziele mowa? Oczywiście Przeminęło z wiatrem, czyli kultowa klasyka. Klasyka, która jednak, patrząc na nią przez pryzmat czasów dzisiejszych, jest bardzo, ale to bardzo niepoprawna. I tutaj wydawnictwo amerykańskie, pan Macmillan wpadło na pomysł, w jaki sposób móc nadal wydawać tę książkę w jej oryginalnym wydaniu, w jej oryginalnym brzmieniu, jednocześnie Lekko kłaniając się obecnej poprawności politycznej. I tak w tym najnowszym wydaniu można przeczytać wstęp, który głosi: Powieść zawiera opisy nieakceptowalnych praktyk, rasistowskie i stereotypowe ujęcie postaci oraz problematyczne tematy. Tekst tej książki jest wierny oryginałowi i odzwierciedla język oraz czasy, w których została napisana. Chcieliśmy zaalarmować czytelników, że mogą się w niej znajdować krzywdzące frazy i terminy, które były akceptowalne w czasach pisania książki i które odzwierciedlają kontekst historyczny, w jakim akcja została osadzona. W dodatku pisarka Philippa Gregory została poproszona o napisanie nowego wstępu do najnowszego wydania, w którym skupi się na wątkach dotyczących białej supremacji. Okej, dla mnie takie rozwiązanie jest bardzo spoko. Bo z jednej strony pokazuje, że ta książka jednak prezentuje zupełnie inne podejście do danego tematu, innym językiem się posługuje, ale też nie stara się tej książki wypaczyć, więc jeżeli już, to ja jestem zdecydowanie za takimi triggerami, tak jak robi to na przykład Disney w swoich animacjach, kiedy to decydując się na odtworzenie jakiejś, powiedzmy to, starszej animacji, która niekoniecznie jest zgodna z dzisiejszymi czasami, otrzymujemy ostrzeżenie o kontrowersyjnych treściach w niej zawartych. Natomiast zdecydowanym przeciwnikiem jestem podejścia, które wprowadził wydawca książek o Jamesie Bondzie, książek napisanych przez Iana Fleminga. Tutaj warto zaznaczyć, że autor od samego początku gdzieś tam kłaniał się tym wszystkim poprawnie politycznym rozwiązaniom, pozwalał gdzieś tam na łagodzenie treści książki, zwłaszcza w opisie scen intymnych, które uznał, że mogą wydawać się zbyt mocne. Natomiast to, jakie zmiany zostały wprowadzone w najnowszym wydaniu, jakie mają zostać wprowadzone w wydaniu z okazji 70-lecia ukazania się Casino Royale, uważam za potwarz, bo to są zmiany, które nie tylko wpływają na odbiór książki, ale przede wszystkim na wyobraźnię. To są zmiany, które poruszają przede wszystkim wątki osób innych narodowości. Często po prostu wykreślane są z nich jakiekolwiek określenia, które mogą charakteryzować osobę z innej kultury czy osobę o innym kolorze skóry. I tak we wstępie do tego wydania czytamy. Ta książka została napisana w czasie, gdy terminy i postawy, które mogą być uznane za obraźliwe przez współczesnych czytelników, były powszechne. W tym wydaniu dokonano szeregu aktualizacji, pozostając jednocześnie jak najbliżej oryginalnego tekstu i okresu, w którym jest on osadzony. W artykule, który stanowi dla mnie niejako podstawę do omówienia tej książki, znalazło się kilka dosłownych przykładów pochodzących właśnie ze zmienionej wersji w kontrze do tego, jak to wyglądało w oryginale. I na przykład zmiany mają dotyczyć głównie pejoratywnych i stereotypowych odniesień do osób czarnoskórych. I tutaj mamy przykład z Żyj i pozwól umrzeć, gdzie domniemani afrykańscy przestępcy to w oryginale całkiem praworządni faceci, jak sądzę, z wyjątkiem sytuacji, gdy za dużo wypili. Natomiast w nowej wersji czytamy po prostu całkiem Praworządni faceci, jak sądzę. Dla mnie to zmienia już zupełnie obraz sytuacji. Zostały usunięte oczywiście wszelkie obraźliwe określenia w stosunku do osób czarnoskórych, a to też nie jest wszystko, bo na przykład czarnoskórzy przestępcy uciekający przed Bondem stali się teraz po prostu gangsterami. W tym momencie ja się zastanawiam, jaki cel ma usuwanie narodowości czy opisów dotyczących koloru skóry bohaterów. Ja jako czytelnik lubię mieć jak najdokładniejsze opisy, lubię wiedzieć, o kim czytam, lubię sobie wyobrażać daną postać, wizualizować ją sobie w głowie. I niestety ze względu na to, gdzie mieszkam, kim jestem, jak żyję, na ogół osoby nieokreślone ja wyobrażam sobie jako osoby białoskóre i nie uważam, żeby to było coś złego. Natomiast jeżeli mam już określenie, że chodzi o osobę o innym kolorze skóry, mam wówczas jasność, jak sobie daną postać wyobrazić. Nie widzę absolutnie niczego zdrożnego, czy wstydliwego, czy gorszącego w zaznaczeniu, jak to wygląda, bo jest to jednak opis aparycji danego człowieka. To tak jakbym nagle przestał zaznaczać, że ktoś był łysy albo ktoś miał kudłate włosy, bo nie wiem, bo określenie łysy jest pejoratywne i może być niewłaściwe, więc co? Nagle teraz Voldemorta musielibyśmy na przykład opisać jako po prostu człowiek, nie wiem, o czerwonych oczach, o ile czerwone oczy to też nie jest coś zdrożnego i niewłaściwego. Kiedy Bond wchodzi do nocnego klubu ze striptizem. Bond mógł usłyszeć, jak publiczność dyszy i chrząka jak świnie przy korycie. Czuł, że jego własne ręce chwytają obrus. W ustach miał suchość. Ten fragment stał się w nowym wydaniu. Bond mógł wyczuć elektryzujące napięcie w sali. Po prostu wiecie co, dla mnie to jest przerażające. Przerażające jest dla mnie to, jak daleko to wszystko sięga. I jeszcze mają czelność powiedzieć, że to jest nadal w duchu oryginału. No nie jest. I to są właśnie dwa rozwiązania, które dziś funkcjonują na rynku. Chyba nie muszę wspominać, które rozwiązanie dla mnie jest właściwsze. Natomiast ja zastanawiam się i dla mnie to jest taka nadrzędna rzecz w tym filmie, po co mogę sięgnąć, jeżeli chcę przeczytać faktycznie oryginał. Zauważcie, nasza historia jest burzliwa, historia Polski, a jednak większość klasyki, takiej powiedzmy to słynnej klasyki, pochodzi jednak z zagranicy. I chcąc dziś przeczytać jakąś klasyczną powieść, ja muszę sięgnąć na ogół po tłumaczenie, chyba że czytam w języku angielskim. Natomiast z tym tłumaczeniem sprawa jest dość skomplikowana, bo najpierw tłumaczenia wychodziły za PRL-u, gdzie łatwo było jednak czymś podpaść cenzorom i wiadomo, jakieś tam fragmenciki mogły wypaść, zostać zmienione i w niejednej książce jest to łatwo zauważalne. Z drugiej strony mogła ta książka wyjść w latach 90., co znowuż rodzi szereg problemów, bo w latach 90. mieliśmy wielkie boom, jeżeli chodzi o wydawanie książek. W końcu wolny rynek, w końcu można było wydawać co się chce, kupować książki z zagranicy. Tyle, że właśnie wtedy to wydawanie szło masowo. I w związku z tym brakowało ludzi, którzy mogli zadbać o jakość tego wydania. I nie mówię tutaj tylko o wydawcach, o redaktorach czy o drukarniach. Nie mówię tutaj tylko o jakości słabej, jeżeli chodzi o to, że te książki rozpadały się w rękach, ale przede wszystkim mówię tutaj o tym, że nawet tłumacze byli osobami niekompetentnymi. Bardzo często Byli to brani przypadkowi ludzie, którzy znali język, potrafili coś przełożyć, bo nie liczyła się jakość. Liczyło się to, żeby było, a jak już było, to ma być tego dużo. W związku z czym te tłumaczenia z lat 90. bardzo często są wskazywane jako katastrofalne. No i potem przyszedł ten czas, kiedy wszystko zaczęło się stabilizować, powiedzmy to lata 2000 i mamy teraz czas, kiedy teoretycznie mamy wysyp najpiękniej wydawanych książek. Ta klasyka w końcu wygląda tak, że każdy chciałby ją wziąć, przytulić, bo te nowe wydania są absolutnie przepiękne. Tyle, że tutaj w tym momencie zastanówmy się, czy ta klasyka, która jest wydawana dzisiaj, w tych nowych tłumaczeniach, bo bardzo często słyszymy nowe tłumaczenie zgodne z oryginałem i tak dalej, i tak dalej, czy rzeczywiście jest zgodna z oryginałem? Do tej pory nie mamy problemu. Do tej pory niemalże o każdej książce, która została zmieniona na kanwie poprawności politycznej, słyszymy, bo media o tym huczą. Cały czas podawane są przykłady, kolejne książki i kolejne i kolejne. Tylko że w pewnym momencie media przestaną o tym huczyć. W pewnym momencie tych książek będzie tak dużo, że przestaniemy być informowani na ich temat. Przestaniemy mieć świadomość, która książka to jest faktycznie tłumaczenie oryginału, a która to jest już tłumaczenie zmodyfikowane. I w tym momencie sięgamy po klasykę i nagle czytamy coś, co tak naprawdę mentalnie od tej klasyki bardzo daleko leży, a pierdolamento o tym, że to jest zgodne z duchem książki, próżno tutaj chyba mówić o tym, że jest to zgodne z prawdą i realiami historycznymi. Ja bym wręcz powiedział, że jest to splunięcie w twarz tym rasom, tym osobom, tym narodowościom, które były w taki sposób, a nie inny przedstawiane. Można to zrobić na takim przykładzie, jak zrobił wydawca Przeminęło z wiatrem. Z drugiej strony można też udawać, że nie, absolutnie, my nigdy czegoś takiego nie robiliśmy. No zobacz, Przeminęło z wiatrem, czy tam Bond. Przecież nigdy nie było żadnych rasistowskich komentarzy w tych książkach. Nigdy przecież nie było określeń, że to czarnoskórzy przestępcy. To po prostu byli gangsterzy, jacyś tam gangsterzy. To jest jednak potwarz, udawanie, zamiatanie problemu pod dywan, udawanie, że tego wcale nie było. Ale z perspektywy czytelnika dla mnie najgorsze jest właśnie to, że ja za parę lat mogę już nie mieć możliwości sięgnięcia po świeżo wydawaną klasykę w oryginalnym jej brzmieniu. I tak, nie mogę sięgnąć po książki z PRL-u, nie mogę sięgnąć po książki z lat 90. Więc powiedziałbym, że najbezpieczniejsze dla klasyki i najbezpieczniejsze dla książek są lata, powiedzmy to 2000-2010. Bo okej, mieliśmy wtedy jakiś skok jakościowy, już ten boom po latach 90. się skończył, też spadło mocno czytelnictwo, spadło mocno wydawanie książek i najzwyczajniej w świecie siła robocza była w stanie sprostać wymaganiom rynkowym. W związku z czym można byłoby pokusić się o stwierdzenie, że te książki są już jakościowo lepsze. Ale oczywiście nie zawsze i nie wszystkie, bo wielu wydawców też nie przywiązywało się jakoś szczególnie do jakości, nie przywiązywało do niej wagi, publikując książki na szybko, byle szybko, byle tanio, byle były. Stąd też nierzadko też w mediach czytaliśmy jakieś artykuły dotyczące takiej czy innej książki, która została źle przetłumaczona, która nie zawiera jakiegoś fragmentu, czy wręcz wycięto z niej jakiś rozdział. Nie wiadomo, czy było to intencjonalne działanie, czy nieintencjonalne. Też zdarzają się przypadki, kiedy książka nie jest tłumaczona z języka oryginalnego, tylko z języka Już na który została przetłumaczona, że jest to takie tłumaczenie pośrednie, co znowuż wpływa mocno na to, jak ta całość wygląda, bo nie mówi się bez powodu o tym, że tłumacz jest zdrajcą, że tłumacz jednak przeinacza w jakiś sposób dzieło. Można powiedzieć, no najlepiej czytać w oryginale, ale nie każdy może czytać w oryginale, nie każdy ma ku temu możliwości, nie każdy ma na to ochotę. Mam duże obawy dziś, sięgając po klasykę wydawaną współcześnie. Czy sięgając po jakieś wznowienia książek, które były wydawane nawet przed 3 dekadami, bo ten czas mocno zapiernicza, ten czas, ta moda, to podejście bardzo się zmieniło. No, na ten przykład ja mogę podać Harry'ego Pottera, który kiedyś zawojował rynek, do dzisiaj jest przecież rzesza fanów Harry'ego Pottera, wliczając mnie samego w tę rzeszę. Natomiast dziś te książki budzą kontrowersje, bo ktoś się dopatrzył, że goblini to są tak naprawdę Żydzi, że to jest obraza i w ogóle Cho Chang to też jest rasistowskie imię i nazwisko i że w ogóle Rowling to jest skrajna rasistka i w ogóle można byłoby tej Rowling dodawać i dodawać i dodawać. W związku z czym można byłoby się spodziewać, że dziś Harry Potter, gdyby wychodził, to jednak wyglądałby zupełnie inaczej. Pewne rzeczy już by nie przeszły. Stąd też wiele osób obawia się nowej ekranizacji Harry'ego Pottera, serialowej ekranizacji, obawiając się, jak ta opowieść z książek, ci bohaterowie zostaną przełożeni na nowe czasy, na nowe medium. Trzeba zwrócić uwagę na to, że klasyka, która zdaje się być szeroko dostępna, której zawsze znajdziemy mnóstwo, nie tylko w księgarniach, ale i w marketach, niekoniecznie musi być tym dobrym obliczem klasyki. Nie dlatego, że sama w sobie jest zła, tylko dlatego, że może to być po prostu wydanie niedobre, złe, nie jakieś takie niedbające o szczegóły, o jakość. Stąd też wydaje mi się, że dużo trudniej jest dziś trafić właśnie na godne wydanie klasyki, nie tylko charakteryzujące się piękną okładką, która aż wzrusza, która chwyta za serduszko, nie tylko te piękne, najznamienitsze wydania, ale przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, co jest w środku, czyli szukać, szukać, szukać. I na pewno moje obawy sięgają też ku serwisom oferującym abonament na czytanie e-booków czy audiobooków, bo obawiam się, że z czasem po prostu te książki, ich treści będą podmieniane, że to, co dziś mamy w tych serwisach, zostanie z czasem zmienione na lepsze, na poprawniejsze. Faktem jest, że ostateczną decyzję będą podejmowali wydawcy, a wydawcy, chcąc się przypodobać publice, będą jednak decydowali się na takie czy inne kroki. Tak zresztą jak decydują się na wydawanie książek trendujących, książek, które po prostu się sprzedają. Stąd też w ujęciu dziesięcioletnim dziś mamy zupełnie inną młodzieżówkę niż mieliśmy przed 10 laty. Zupełnie inne kierunki, zupełnie inni bohaterowie, inne postaci. To wszystko się bardzo, bardzo mocno zmieniło. Może i to dzisiejsze wydanie nadal jest zgodne, Ale już stuprocentowej pewności mieć co do tego nie możemy. I to jest najbardziej przerażające. Mnie to najbardziej wkurza, że możemy dostać książkę, co do której wierzymy, że jest oryginalna, a wcale nie jest. Trzeba uważać, trzeba mieć świadomość, że niekoniecznie to, co czytasz, jest faktycznie tym, co napisał dany autor i autorka, że czasami jednak te zmiany poszły dalej, niż byśmy sobie tego życzyli. Ja jestem ciekaw, jakie wy macie rozwiązania na ten problem, bo myślę, że można tutaj mówić w kontekście problemu o całym tym zajściu związanym ze zmienianiem, modyfikowaniem tekstów książek. Czy też uważacie, że jednak warto sięgnąć po te książki troszeczkę starsze, po te wydania mające już na karku kilkanaście lat, po to, by mieć stuprocentową niemalże pewność, że nie będą one zgodne z duchem poprawności politycznej, a zgodne z tym, z czym książka być powinna, czyli z jej oryginałem i zamysłem twórcy. Trzymajcie się. Cześć!